Nie taki doradca zawodowy straszny, jak go malują. Jak najbardziej serdecznie zapraszam do odwiedzania doradców zawodowych, dlatego że osoby, które bardzo często tutaj zadają mi różne pytania dotyczące dalszego rozwoju, mają dylematy związane z tym, co ze sobą zrobić, zarówno od strony takiej zawodowej, swojej ścieżki edukacyjnej, ale także, co za tym idzie, dotyczące swojego rozwoju takiego osobistego. Obecnie, jeśli chodzi o doradztwo zawodowe, zajmuje się ono już nie tylko rozwojem w kategoriach zawodowych czy edukacyjnych, ale także właśnie rozwojem osobistym. Chodzi o to, aby połączyć jak najlepiej rozwój swój zawodowy z rozwojem edukacyjnym i żeby osoby, które podejmą pewne decyzje, podejmowały je w zgodzie ze sobą, były z tych decyzji zadowolone i później mogły spokojnie znaleźć miejsce na rynku pracy. Chodzi też w doradztwie zawodowym o to, żeby po prostu się nie męczyć, bo wiadomo, że jeżeli osoby wybiorą kierunek, z którego będą niezadowolone, później te decyzje też będą powodowały, że dalsze kroki nie zawsze dadzą im satysfakcję. Jeżeli chodzi tutaj o możliwość zbadania pewnych obszarów, zarówno predyspozycji zawodowej, jak i właśnie osobistej, jak najbardziej mamy w ramach doradztwa zawodowego możliwość wykorzystania różnych narzędzi, testów. Jednakże nie tylko te narzędzia wykorzystujemy, są to bardziej takie narzędzia pomocnicze. Bazujemy przede wszystkim na wywiadzie, dlatego że on jest podstawą do tego, żeby poznać osobę i doradzić możliwie jak najcelniej, jeżeli chodzi o dalsze wybory. Z narzędzi, które jak najbardziej tutaj polecamy, to są wszelkiego rodzaju testy pozwalające zorientować się w tym potencjale takim zawodowym, edukacyjnym osoby na różnych etapach jej rozwoju. Wiadomo, że pewne decyzje podejmujemy przede wszystkim po maturze, natomiast ja zachęcałabym, żeby te decyzje podejmować już wcześniej, nie zostawiać ich do ostatniej chwili, dlatego że warto sprawdzić różne opcje, nie tylko te, które lubimy i które nas interesują, ale też warto wiedzieć, co nas na przykład denerwuje, gdzie czulibyśmy się niezbyt komfortowo, a taką informację daje właśnie możliwość spotkania z doradcą zawodowym i omówienie wyników zarówno tych narzędzi, różnych testów, ale przede wszystkim, tak jak wspomniałam, tego wywiadu osobistego. Nie gryziemy, nie bijemy, nie robimy nic strasznego, wręcz przeciwnie, staramy się jak najbardziej tutaj porozmawiać na temat samej osoby, właśnie tego, jakie są zainteresowania i potrzeby właśnie tej osoby. Nie rodziców, nie tego środowiska zewnętrznego, ale właśnie konkretnie tej osoby. Bardzo dużo osób, z którymi rozmawiam właśnie w ramach doradztwa zawodowego, które prowadzę w różnym wieku, stwierdza, że przede wszystkim brakowało im takiej możliwości porozmawiania na temat tego, czego faktycznie oni chcą, co ich interesuje i faktycznie pomocy w wyborze takim, który by ich dawał im pełną satysfakcję. Warto dlatego pójść do doradcy zawodowego jak najwcześniej, dlatego że możemy sobie pewne obszary tutaj pooglądać, że tak się wyrażę, dotyczące naszego rozwoju już wcześniej. A to daje nam możliwość też ukierunkowania tego rozwoju. Także im wcześniej, tym lepiej, tym bardziej, że doradztwo zawodowe, to, które będziemy chcieli też, żeby kontynuowane było w naszym kraju i które też obowiązuje w innych krajach unijnych, obejmowało całe życie w tym momencie człowieka, ponieważ tak naprawdę będziemy się uczyć i rozwijać przez całe nasze życie. Także dobrze jest znać swój potencjał już od jak najmłodszych lat, po to, żeby wiedzieć, w którą stronę dobrze można nim zarządzać i dobrze go rozwijać. I tak naprawdę o to chodzi we współczesnym doradztwie zawodowym, żeby wiedzieć, jak sobą dobrze zarządzać, żeby być z tego zadowolonym. No ale to niestety im wcześniej, tym lepiej, dlatego że pewien potencjał mamy w najmłodszych latach, a potem go niestety gdzieś gubimy.